Boże, daj mi spokój, bym przyjął to, co jest faktem. Odwagę w serce wlej, gdy ruszam z nowym atakiem. I mądrość ten kompas, co wskaże mi granice między tym, co mogę zmienić, a co jest poza moim życiem. Boże, daj mi spokój, bym przyjął to, co jest faktem. Odwagę w serce wlej, gdy ruszam z nowym atakiem. I mądrość ten kompas, co wskaże mi granice między tym, co mogę zmienić, a co jest poza moim życiem. Szare bloki w oknach, gasną światła po kolei. Każdy tu walczy, pełen cichej nadziei. Ulica uczy pokory szybciej niż jakikolwiek mistyk. Życie to statystyka, ty chcesz złamać ten system. Widzisz mury, których nie da się przebić głową. To gniew systemu, walka z góry przegraną. Chciałbyś zmienić wszystko, naprawić świat od zaraz, ale czasem jedyne, co możesz, to się nie dać pożerać. To jest ta pogoda ducha, ten wewnętrzny spokój, gdy akceptujesz fakty, stojąc w deszczu po zmroku. Niektórych bitew nie wygrasz, choćbyś krwawił na ringu. To pierwszy wers mantry, ziom w miejskim labiryncie. Boże, daj mi spokój, bym przyjął to, co jest faktem. Odwagę w serce wlej, gdy ruszam z nowym atakiem. I mądrość ten kompas, co wskaże mi granice między tym, co mogę zmienić, a co jest poza moim życiem. Boże, daj mi spokój, bym przyjął to, co jest faktem. Odwagę w serce wlej, gdy ruszam z nowym atakiem. I mądrość ten kompas, co wskaże mi granice między tym, co mogę zmienić, a co jest poza moim życiem. Ale są rzeczy, które leżą w twoich dłoniach. Twoje słowa, czyny, ogień, co w twoich skroniach płonie. To jest ten moment, gdy musisz wstać i krzyknąć dość. Gdy widzisz niesprawiedliwość, gdy w sercu rośnie złość. To nie jest ślepy bunt, to świadoma rewolucja. Twoja własna ewolucja, twoja konstytucja. Zmieniaj siebie, swoje nawyki, swoje małe piekło, by dobro, które zasiejesz wokół ciebie, zakiełkowało zeszło. To jest ta odwaga, by spojrzeć w lustro bez strachu i powiedzieć: zmieniam to na własnym życia dachu. Każdy mały krok to wygrana, każdy gest ma znaczenie. To drugi wers mantry, twoje przeznaczenie. Boże, daj mi spokój, bym przyjął to, co jest faktem. Odwagę w serce wlej, gdy ruszam z nowym atakiem. I mądrość ten kompas, co wskaże mi granice między tym, co mogę zmienić, a co jest poza moim życiem. Boże, daj mi spokój, bym przyjął to, co jest faktem. Odwagę w serce wlej, gdy ruszam z nowym atakiem. I mądrość ten kompas, co wskaże mi granice między tym, co mogę zmienić, a co jest poza moim życiem. A mądrość to najtrudniejszy element w tej grze. To cienka linia, po której stąpasz, ledwo widoczna we mgle. To głos intuicji, co szepcze ci, kiedy walczyć, a kiedy odpuścić, kiedy zacisnąć pięści, a kiedy je otworzyć i puścić. To sztuka balansu, by nie spalić się w gniewie i nie zgasnąć w apatii, dryfując jak liść na drzewie. To wiedzieć, że siła to nie tylko moc uderzenia, ale też siła, by znieść ciężar bez narzekania. Pogoda ducha, odwaga, mądrość na każdy dzień, na każdą noc. Twoja mantra to nowa mantra. Znajdź mi siłę aż do samego końca. Pogoda ducha, odwaga, mądrość na każdy dzień, na każdą noc. Twoja mantra to nowa mantra. Znajdź mi siłę aż do samego końca.
Pogoda ducha, odwaga, mądrość. Na każdy dzień, na każdą noc. To twoja mantra, betonowa mantra.